Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was na kanale AntonLite w kolejnej prezentacji modyfikacji, która bierze udział w Mod Contest dwa tysiące dziewiętnaście. W dzisiejszym odcinku będzie to kolejna modyfikacja z kategorii Youngtimer Special i tym razem będzie to Bizon Z zero pięćdziesiąt osiem N H, czyli New Holland. Zaraz sobie wejdziemy, bo ponieważ musimy tutaj troszeczkę wytłumaczyć, tak więc dzisiaj zaczynamy nie z gry, tylko ze strony internetowej, e, ponieważ, y, jest tutaj taka sytuacja, że sam kombajn bierze udział w, w mod conteście, natomiast header nie, tak więc jeżeli chcecie mieć, e, taką sytuację, jaką tutaj na, e, załączonym, e, obrazku widzicie, kombajn razem z niebieskim headerem, to oprócz, e, tej modyfikacji, którą tutaj pobierzecie, będziecie musieli jeszcze pobrać tutaj header, który jest właśnie tym niebieskim headerem. Autorem tej modyfikacji jest lookee osiemdziesiąt sześć, waga modyfikacji bez headeru trzydzieści jeden przecinek trzydzieści mega. No więc sobie pobierzemy tą modyfikację i zobaczymy, jak ona będzie się sprawowała w grze. Zaczniemy sobie od headera, kupimy sobie najpierw header, tu jest zwykły do Z zero pięćdziesiąt sześć, a tutaj taki niebieski, w sumie taki sam, e, tylko że na niebiesko chyba zrobiony, do rekorda Z zero pięćdziesiąt osiem New Holland, tak? pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, szerokość robocza cztery przecinek dwa metra, mm, osiem kilometrów prędkość robocza. Jest tutaj zaznaczone, że, mm, ten headerek jest przeznaczony do Z zero pięćdziesiąt osiem. E, jak on się tutaj prezentuje? Prezentuje się no tak, jak powinien się prezentować. E, tak więc elegancko. Dobra. Kupujemy. I teraz sobie kupimy jeszcze kombajn. Kombajn, kombajn, kombajn. Tutaj mamy poczciwego superka. A rekord jest, całe szczęście, bo się trochę przeraziłem, że zapomniałem go wrzucić. Bizon header. No i powinien być chyba tak opisany, mm, ale nie, do, będzie z bizonem też może chodzić, przecież tylko, że jest czerwony wtedy. E, co to jest sto dwadzieścia koni? cztery tysiące litrów, y, zbiornik, dwadzieścia pięć kilometrów. Po drodze, mm, tutaj mucimy wszystkie podstawowe zboża. Ok, zobaczymy, jaka jest sytuacja. Niestety nie ma żadnych tutaj opcji konfiguralnej. E, zbiornik, no ok, cztery tysiące, sto dwadzieścia koni. Uuu, widzę. O kurczę. Widzę, że Legendarny polski silnik. Powiedzmy, polski silnik jest tutaj wymodelowany. Zobaczymy, jak on jest dokładny. Z tego, co się orientuję, w ogóle ciekawa sytuacja. Zresztą za chwilę to wam wytłumaczę, bo tu w sumie nie mogę za bardzo zbliżyć. To ile on kosztuje? sto osiem tysięcy. Uuu, to trochę kurczę kosztuje, powiem wam. No, za rekorda to trzeba zapłacić. Dobra, kupimy sobie sto osiem tysięcy, zaraz sobie zobaczymy, jak inne kombajny się prezentują. sto osiem właśnie. No w sumie tak, ten New Holland też kosztuje setkę, to dlaczegoż by nie? No, tylko że większy zbiornik ma, nie? No ale w sumie też... Yy, dobra, okej, zobaczymy, jak to wygląda. W rzeczywistości wygląda, tak się prezentuje. A ja kupiłem header? Jest, bo się wystraszyłem, że header nie jest kupiony. Tak wygląda rekord. Autorem jest Łukasz, Luki osiemdziesiąt sześć. E, a, ciekawa informacja jeszcze taka, że mm, y, ten kombajn najprawdopodobniej, najprawdopodobniej nie jest jeszcze skończony. Tak przynajmniej wnoszę po wersji tej modyfikacji. Jest to wersja <laughs> zero kropka dziewięć kropka pięć. Nie jest to wersja jeden zero, czyli wnoszę, że nie jest ukończony jeszcze. Ale jest to nowy mod, nowa mody-, modyfikacja, nowy model, tak? Może tak sobie powiedzmy. Dodatkowo jest tego typu sytuacja, że z tego co mi się wydaje, ten model był szykowany pod siedemnastkę, ale Łukasz nie zdążył na siedemnastkę, tak więc jest w dziewiętnastce, była okazja, jest mod contest. O, długa gardziel, fajnie. A, no tak, bo to rekord. E, tak wygląda. Widzę tutaj e, w niektórych elementach to jest nawet to bardzo fajnie, bo tutaj widzę siłownik, ta. O, czyżby tutaj koła pasowe się kręciły, bo widzę pasy są, różne elementy. Fajnie by było, gdyby można było na przykład tą obudowę tej blachę podnosić, no ale wiecie, takich rzeczy jeszcze chyba z... no to nie na Mod Contest. Nie na Mod Contest. Eee, proszę bardzo, jest sieczkarnia. Zobaczymy, jak ona się składa. Najpierw najbardziej mnie ciekawi yy, tutaj akumulatory. Najpierw bardzo mnie ciekawi silnik. sto dwadzieścia koni potrafi wygenerować ten silnik. No, czego on nie napędzał? I powiem wam, że jest ładnie wygląda. No to w sumie fajnie, że jeżeli ktoś sobie zadał tyle trudu, żeby no, wymodelować ten silnik, to po prostu on jest łatwo... Filtr. O, yy, ten. Że jest łatwo... Yy, znaczy siateczka. Że jest łatwo ten... Dostępny i można sobie go podziwiać tutaj, tak więc nie jest przykryty. I to też jest fajne. Tutaj ładnie dosyć to jest wymodelowane na zewnątrz, widzę.
Mm, tam w środku. Sita chyba są, czekajcie. Ciekawe, czy są animowane. Zobaczymy, to zaraz okaże się. Zobaczymy, jak z tymi, kos-, y, y, tymi kołami pasowymi i pasami, czy one się ruszają. Z zewnątrz całkiem, całkiem fajne. Niebieski kolor. Y, z racji tego, że jest to wersja niby New Holland, a, a niebieski kolor został wprowadzony do rekordów w latach jakoś tam dziewięćdziesiątych i później on już tylko był w niebieskim kolorze, tak więc powiedzmy, że jest to ten nieostateczna jeszcze wersja tego, tego Bizona, tego rekorda, no bo wtedy by był trochę za młodszy i nie mógłby wystartować w tej klasy, w tej, w tej kategorii, ale jest to ten już na niebiesko, czyli tam po chyba dziewięćdziesiątym czwartym albo piątym roku. Dobra, wchodzimy do kabiny, zobaczymy, jak on wygląda w kabinie. Rybie oko, mam takie wrażenie. Mm, tutaj z boku, tak jak miało być, jest. Nie wiem, czy ten komputer. Nie wiem, czy on był w rekordach. No, ale jeżeli on tutaj jest, no to widocznie chyba był. Nie wiem, ta kierownica troszeczkę taka rachityczna, ale to może być problem i pedały też. Yy, zaraz sobie odpalimy. Może być problem ze skalowaniem, niestety. Trochę tak mniej wygląda, tak... No, albo tak jakoś daleko od tej kierownicy siedzę. Tutaj są animowane elementy. Nie wiem, czy pedały się animują. Chyba nie. O nie, jest, jest coś. Jest, są animowane pedały. Okej. Tak więc jest okej. Tutaj też jest animacja. Dobra. Dźwięki, jeżeli chodzi o dźwięki, to tutaj od razu słyszymy, że to są dźwięki te od tego bizonika z gry, tak więc tutaj... No, ale co, to w sumie fajnie by było, gdyby te były dźwięki ogarnięte, nie? No bo to jednak niby, no, no fajnie by było. Dobra, tutaj widzę. A, właśnie, zaraz, zaraz zobaczymy. Rułę otworzymy mu. A, nie mogę. Rozkładamy. Rozkładamy, bo jest rozkładanie tutaj. Jest rułą. U, też się słyszy, coś tu się dzieje. Siłownik pracuje. Są jakieś łańcuszki. Aha, łańcuch. Ciekawe, czy to działa. Koła pasowe. Jest tego tutaj dosyć dużo powrzucane. Mm, zaraz złożymy. Dobra, wiecie co? Chyba polecimy od razu na pole pojeździć sobie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w akcji na polu. Tylko jeszcze tak, jedną rzecz chciałem tutaj sprawdzić. Eee, no widzicie. Przewody się nie podłączają. Nie ma w ogóle prze-, przewodów. Nie wiem, czy to widzicie. No, na pewno widzicie, nie ma przewodów. Tutaj. Gardziel długa.
Tak się prezentuje. Lecimy sobie chyba na pole i tam... Yy... O ja, widać, że się kręcą te koła pasowe. Te, które mają się kręcić. A, no właśnie. Ale pasy się nie kręcą. Nie przesuwają się, bo fajnie, często jest właśnie dodawana jakaś naklejka, żeby to właśnie zauważyć, że się przesuwają te pasy. No tak to nie ma takiego wrażenia, że się nie przesuwają. Wydaje mi się, że się nie przesuwają. No ale jest, jest tam widać, że zobaczymy, jak będzie włączona sieczkarnia już na polu, jak sobie pobrykamy. Może być ciekawie. Zobaczymy, jak sieczkarnia tutaj pracuje, czy sita są animowane, bo chyba mogą być nawet animowane sita. Jeszcze sobie sprawdzimy inne tam takie rzeczy. Jak się jeszcze, aha, jak się jeszcze nim jeździ, czy... Bo tutaj może być problem, jak to w kombajnach. E. Środek ciężkości nisko jest ustawiony, tak więc nie przewraca się. Całe szczęście. Nie, nie przewróci się. Całe szczęście. Może gdybym już zrzucił header, to może się... Zaraz zobaczymy, czy się nie przewróci. Nie, nie. Aha, i jeszcze zobaczcie, jakby są, jest taki efekt, że ma kapcia. Albo to jest celowo zrobione, albo kolizja jest troszeczkę... Yy, ale mi się wydaje, że to może być celowo, że ma takiego kapcia trochę. Fajnie to <laughs> wygląda. Nie, dobrze jest, nie przewróci się. Wiecie, w niektórych kombajnach jest ten ból, że strach nim jechać troszkę, bo środek ciężkości ma wysoko postawiony i tutaj jak w zakręt wchodzisz, to, to zdrowaśki <laughs> trzeba odliczać, od, odmawiać, tak więc zobaczymy. Tutaj mam nadzieję jakieś pole jest. Tutaj mam te pole testowe, to nie jest przygotowane pod młócenie, ale tutaj jest obok drugie pole testowe. Zobaczymy sobie, jak tutaj da radę ten kombajnik. I sobie będziemy, popatrzymy jeszcze, co tu się będzie działo. Całe szczęście, że tutaj pokos będzie z tego też. By lecimy. A, skurczę. Otworzymy. Tylko że ten krzak jest. Dobra, to sobie pojedziemy. Podjedziemy. Fajnie. Sypie się, kurzy się. I animowane są sita. Widzę. Teraz sobie teraz tak. Otworzymy rurę, żeby zobaczyć, czy te koła pasowe, jak one się tam kręcą w środku. No i fajnie, fajnie jak, że jak jest włączona sieczkarnia, to ten, mocarnia, to te koła pas, prasowe pracują. No, to, to fajnie. Sita, zobaczcie. Fajnie, gdyby się tu kurzyło z tego coś. No, ale teraz się nie kurzy. Może się kurzy, ty, zaraz zobaczymy.
Eee, i... Nie, nie kurzy się. Ale ogólnie za kombajnem się kurzy. Dobra, włączymy sobie sieczkarnię. Uuu, panie. Fajnie się to składa, też zaczęło od razu. Jeszcze się nie złożyła sieczkarnia. I już tam zaczęła działać. Nie, no ładnie. Fajnie to wygląda. Fajnie to animowane jest. Okej. W sumie nawet nieźle. Nieźle to, to już jest ogarnięte, nie? Z tej kabiny... O kurczę, coś mi przycięło. Z tej kabiny to... Czekajcie, jak się sypie zboże. Dobra, sypie się. Nie no. Jest pysznie, powiem wam. Znaczy, to ja mówię, to jest jeszcze... No mam takie wrażenie, że jeszcze nie jest ukończona. Jeszcze te kilka rzeczy brakuje. No nie, można by pogrzebać raz, że w dźwiękach. No to, to na pewno by dało dużo, nie? Bo to wiadomo, rekord. O kurczę, coś mi przycina na tej mapie dziwnej. To w sumie by dało coś. Znaczy dało, no na pewno by było fajne. Też dobrze by było, gdyby jeszcze te przewody były tutaj podciągnięte. Może po mod conteście można by sobie zrobić coś takiego, że header ten najnowszy, mu tutaj zrobić dodatkową taką opcję. Też kombajn, on miał chyba krótszy tą gardziel. Już nie wiem, takich rzeczy to ja nie znam, nie pytajcie się. Ja się nie znam w ogóle na takich rzeczach. Eee, gaśnicę można by też dołożyć, co nie? Kombajn, a może z drugiej strony jest. Gaśnica wypadałoby mieć, co? Też takie rzeczy można to zrobić konfigurowalne, takie sprawy. I wtedy też można by kolor też sobie z-, zrobić tu jeszcze. Chociaż nie, no jeżeli on się nazywa New Holland, no to już ten niebieski zostanie. Albo po prostu sobie zrobić, że Bizon Rekord, wersja New Holland, starsza wersja tam osiemdziesiąt cztery, y, tam jeszcze mocowo te silniki, to można tutaj pododawać, no bo jak co nie, co by nie było, to przecież ten rekord był bardzo długo produkowany i tam były, tam kilka zmian było w międzyczasie. Jakby nie było, nie? Można by tutaj z tego, z tej, z tej, z tego, z tej, z tego modelu jeszcze dosyć dużo wycisnąć. Ale to już od autora, z tego co mi się wydaje, pan Łukasz jest dosyć zajęty, tak więc no sam fakt, że nie zdążył z siedemnastką, zrobił go na dziewiętnastkę, no i też pół roku to też później zaczęło, jeszcze zajęło, no później wiadomo, że to na Mod Contest trzeba byłoby dać. To nie wiem, czy będzie... Dobra, jeszcze zobaczymy z oświetleniem. Zaraz go ubrudzimy. O kurczę, trochę się ślizga. O, header ma jak gdyby... Te... Kurczę, zobacz ta. Headerem chyba ryje troszkę. Pod górkę miał.
No na pewno jest... Tutaj mam takie trochę wrażenie. Jakby rybie oko, czy coś takiego. No i ta kierownica. Ona w sumie nawet nie wiem, jak ona była w tych wersjach, to nie wiadomo już. Siedzenie, siedzenie jest takie, jak powinno być. Tutaj też wszystko. Dobra, zmienimy sobie czas, zobaczymy, jak to w oświetleniach wygląda. Ty, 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 G S set. I tutaj sobie dołożymy tą dwudziestą drugą. Uj, ciemno jest. Włączymy sobie światełka. Nie ma nic podświetlanego. Ładnie. Tutaj nic się nie podświetla. Dobra, wyjdziemy z zewnątrz i zobaczymy, co tutaj jest ze światłami. Dobra, czyli taka pierwsza sekwencja. Tutaj świeci, tutaj też. Mm, teraz tak. Tak świecimy. Elegancko. Tutaj nic. Widziałem gdzieś dodatkowe światło jeszcze. Tutaj chyba jest zamontowane, co nie? Jest, świeci się. Czekajcie. A. Dobra, tu się świeci się. Ale to światło, które pada niby na rurę, ono widać, że tutaj się świeci, natomiast nic nie ma. E, tutaj, już wiecie, nie ma już tego efektu, że jest oświetlenie na rurę, czy jak z tej strony, na lewą stronę, nie? Też chyba w sumie fajnie by było, gdyby to było w tej modyfikacji. Kogucik. Yo! Fajnie się tak na zielono odbija od tego niebieskiej blachy. Dobra, wjedziemy sobie, wrócimy do z tych mroków. Elegancko. A, wyłączyłem te światełka jeszcze, zobaczymy, jak się wysypuje. Czy on wys-, nie no, wysypać musi. Nie ma bata, żeby nie wysypał. Światło mu wyłączymy. I teraz tak, kontrol I trzeba będzie mu tak zapodać. O, proszę bardzo, właśnie o to mi chodziło. No jest, no to jest dosyć... Są też te wszystkie detale. Tutaj ten siłownik w koło wchodzi prawie. O, proszę bardzo, teraz się po wysypywaniu, po wysypaniu tutaj już przestało wszystko kręcić, co się ma kręcić. Czekajcie. No nie, no, no w sumie okej, no wiadomo, każdy bizon, każdy bizon, rekord, yy, nieważne, bizon, który ma, jest nowym modelem, no to zawsze zyskuje, no zwracamy na to uwagę. Tutaj, jak mówiłem od samego początku, nie jestem do końca pewien, że to już jest ukończony model, ponieważ, no, jak wspomniałem, to jest wersja e, Wersja zero kropka dziewięć pięć. Nie jest jeden. Czyli jest jak gdyby takie... E, no nowe to jeszcze nie jest skończone. Jest już na ModHubie? No jest, ale nie jest skończone. Jak się brudzi, header to nie jest istotne, bo header się chyba inaczej brudzi. To nie było grzebane. Jak kombajn się brudzi... Yy, a można by też popracować przy tym. Troszkę. Dobra, odczepimy sobie, wyłączymy go i odczepimy sobie header, żeby zobaczyć, jak tutaj się zużywają różne elementy, jak są ubrudzone. Dobra. Bach, bach. Yy, nie, nie D S, tylko G S. G S, A, D, D. I teraz wear amount, tak. Jak to wygląda? O. Takie pikselowate mi się wydaje zużycie, zobaczcie. Tutaj jest na poręczach zużyte. Yy, no okej. Tutaj też. Yy. Oj, to chyba te zużycie to chyba było robione tak szybko, na samym końcu. To nie, tak mi się wydaje. Ale tak jak mówiłem, to można jeszcze popracować przy tym kombajnie. Można go, kurczę, zrobić z dodatkowymi konfiguracjami. O, widzicie logo New Hollanda już. Na kierownicy było też chyba, co nie? No fajnie. Dobra. Nieukończony jeszcze modelik, ale jest. Nowy model do farminga. O kurczę, po tym jęczmieniu się tam rozwalam. Do farminga zawsze cieszy. Yy, na pewno fajnie by było, gdyby tu jeszcze było troszeczkę spędzone trochę czasu przy tym kombajnie, żeby były e, chociaż może dźwięki ogarnięte. No takie kilka rzeczy dodatkowych. E, jest tutaj dosyć dużo szczegółów e, dodatkowo już na tym etapie, ale jeszcze kilka rzeczy brakuje. Chociażby tutaj hydraulika, żeby była, no nie wiem, można pomyśleć o gaśnicy, tak jak wcześniej wspomniałem, kilka dodatkowych opcji. E, tak więc, no, w każdym razie pan Łukasz wykonał dobrą pracę, na pewno tutaj dużo siedział przy tym. E, no i na pewno to trzeba docenić. Głosujemy na pewno. Zdajemy sobie sprawę, że tutaj jeszcze kilka rzeczy nie jest tak, jak powinno być. No ale rokuję na to, że w przyszłości będzie fajnie. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że ta prezentacja Wam się spodobała. Mam nadzieję, że ten kombajn też Wam się spodobał. No i widzimy się w następnej prezentacji. Jeszcze kilka zostało. Pozdrawiam, Anton.